Tuvalu, niewielki kraj wyspiarski, którego nikt praktycznie nie odwiedza. Jest to tak odległe oraz egzotyczne miejsce, iż zapewne większość z was nigdy o nim nie słyszała. A jeszcze mniej osób będzie w stanie podać, gdzie dokładnie znajduje się to państwo składające się z 9 wysp. To, co warto wspomnieć, to fakt, iż jest bardzo duże ryzyko, iż za 30 lat państwo całkowicie zniknie pod wodami Pacyfiku. Tuvalu jest miejscem, w którym oprowadzą cię ludzie, których spotkasz, a nie przewodnicy. Jest tam mało samochodów, turystów, no i dostęp do internetu jest utrudniony, także można na spokojnie odpocząć od mediów społecznościowych. Na spokojnie, większość mieszkańców mówi po angielsku, także można praktycznie każdego zapytać o pomoc. Jednak cofnijmy się trochę w czasie i zacznijmy od początku. Tuvaluanie są ludem polinezyjskim, których pierwsze migracje na wyspę rozpoczęły się już 3000 lat temu. Europejczycy po raz pierwszy pojawili się na tych terenach w 1568 za sprawą Hiszpanów. A dokładniej podczas jednej z podróży hiszpańskiego żeglarza specjalizującego się w badaniach południowego Pacyfiku, Alvaro de Mendana de Neira. W tamtym okresie okręt przypłynął obok wyspy Nui i została ona nazwana Wyspą Jezusa. Wielu żeglarzom na przestrzeni lat udawało się odwiedzić wyspę, np. słynnemu podróżnikowi Michaiłowi Łazariewowi, który w 1820 odwiedził wyspę Nukufetau jako dowódca mirny. Lata 1862-63 są znane z tak zwanego handlu kosami. Na czym to dokładnie polegało? Peruwiańskie statki przeczesywały mniejsze wyspy Polinezji od Wyspy Wielkanocnej na wschodnim Pacyfiku aż do Tuvalu w celach poszukiwania skrajnego niedoboru siły roboczej w Peru. Dosyć istotne w tym okresie było pozyskiwanie pracowników do wydobywania różnych złóż. Duża część wyspiarzy została dobrowolnymi rekrutami kosy, jednak duża część została wabiona przynętą za pomocą wielu sztuczek, np. popularne było udawanie chrześcijańskich misjonarzy. Pierwszym znanym Europejczykiem, który osiedlił się na wyspie, był John O'Brien. Zajmował się on handlem w latach 50. XIX wieku, ożenił się on także z Salai, córką najważniejszego wodza Funafuti. H.M. Ruge and Company, niemiecka firma handlowa działająca z Apia na Samoa, wywołała wiele kontrowersji, kiedy zagrozili oni przejęciem całej wyspy Vaitupu, jeśli dług w wysokości 13 tysięcy dolarów nie zostałby spłacony. Dług był spowodowany działaniami związanymi z nieudolnościami firmy Vaitupu założonej przez Thomasa Williamsa. Do dziś na wyspie każdego roku dokładnie dnia 25 listopada obchodzony jest tzw. Szczęśliwy Dzień, kiedy to spłacono ostatnią ratę długu w wysokości 13 tysięcy dolarów w 1887.
Podczas II wojny światowej wyspy Ellice były wykorzystywane jako baza do przygotowania kolejnych ataków na wyspy Gilberta, które w tym okresie były okupowane przez siły japońskie. Pierwszy Korpus Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych wylądował na Funafuti 2 października 1942. Rok później zajęli oni także kolejne wyspy, mianowicie Nanumea oraz Nukufetau. Japończycy także zajmowali wyspy, jednak z większym opóźnieniem przez straty związane z bitwą na Morzu Koralowym. Warto dodać, iż w tym okresie budowano wiele lotnisk, przez to wiele drzew kokosowych zostało wyciętych. Jednakże wyspiarze czerpali inne korzyści, związane np. z żywnością oraz innymi dobrami dostarczanymi przez siły amerykańskie. Budowa pasa startowego na Funafuti wiązała się także z wykorzystywaniem ziem, która służyła pod uprawę pulaka oraz taro. Podaje się, iż łącznie pozyskiwano ziemię z 10 wykopalisk. Rząd Nowej Zelandii sfinansował projekt wypełnienia wyrobisk pożyczkowych z laguny, dzięki czemu udało się zwiększyć powierzchnię użytkową terenów na Fongafale aż o 8%. Funafuti doznało ataków z powietrza w 1943. Straty były jednak ograniczone. Dużej tragedii zażegnano, kiedy to większość mieszkańców schroniła się w murowanym betonowym kościele. Po wojnie lotnisko wojskowe Funafuti zostało przekształcone w międzynarodowy port lotniczy na tej wyspie. W tamtym okresie także specjalny komitet ONZ do spraw dekolonizacji zobowiązał się do przeprowadzenia procesów dekolonizacji kolonii brytyjskich na Pacyfiku. 1 października 1975 zakon Tuvalu uznał wyspę za odrębną zależność brytyjską z własnym rządem. 1 stycznia 1976 ze służby cywilnej kolonii Gilberta i Ellice utworzono odrębną administrację. 1 października 1978 Tuvalu stało się niepodległym narodem z Toaripim Latuim jako premierem parlamentu na czele, który sprawował rządy przez 3 kolejne lata. Zaraz po uzyskaniu niepodległości jedynym wydawcą gazet oraz organizacją zajmującą się nadawaniem publicznym w Tuvalu było Biuro Nadawcze i Informacyjne. W 1999 tmc przejęło radiowo rozdrukowane publikacje, jednak korporacja po czasie okazała się po prostu nieopłacalna komercyjnie. Tuvalu Media Corporation stało się departamentem mediów, który bezpośrednio podlegał kancelarii premiera. Obecnie możemy wymienić Tuvalu Paradise News, czyli jedną prywatną gazetę w tym kraju. Jeżeli spojrzymy w kierunku opieki zdrowotnej, na wyspie, a dokładniej na Funafuti, znajduje się jedyny szpital w kraju, który jest na dodatek głównym dostawcą usług medycznych. Edukacja w Tuvalu jest bezpłatna oraz obowiązkowa dla wszystkich w wieku od 6 do 15 roku życia. Warto dodać, iż każda wyspa posiada szkołę podstawową. Szkoła średnia znajduje się jedynie na wyspie Vaitupu, na której uczniowie mieszkają podczas semestrów szkolnych, wracają jednak na własne rodzinne wyspy w każde dni wolne od szkoły. Dla osób, które nie dostaną się do szkoły średniej, zostały utworzone CTC, czyli Community Trading Centers, które są odpowiedzialne za szkolenie zawodowe z podstaw stolarstwa, ogrodnictwa, szycia czy też gotowania.
Co ciekawe, minimalny wiek płatnego zatrudnienia w kraju wynosi jedynie 14 lat. Jednak dzieciom poniżej 15 roku życia zakazuje się wykonywania niebezpiecznej pracy. Tuvalu potrafiło w latach 96-2002 uzyskać średnie tempo wzrostu na poziomie 5,6%. Był to w tamtym okresie jeden z najlepszych wyników wśród wszystkich gospodarek Pacyfiku. Jednak nic nie trwa wiecznie i już po 2002 wzrost gospodarczy spowolnił, a kraj został mocno poturbowany przez gwałtowne wzrosty cen paliw oraz żywności. Najgorszym okresem był oczywiście 2008, kiedy inflacja wahała się w okolicy 13,4%. Warto także dodać, iż Tuvalu posiada najmniejsze PKB wśród suwerennych krajów na świecie. Jest to niecałe 48 milionów dolarów. W Polsce taki wynik osiągany jest każdego dnia i to z dużą górką. Rząd Stanów jest jednym z głównych źródeł dochodów. Na przykład w 1999 wypłacili oni 9 milionów dolarów w związku z wypłatą zobowiązań z traktatem Południowego Pacyfiku, dzięki któremu umożliwiali oni Stanom na połowy Tuńczyka. Tuvalu nie posiada praktycznie żadnych bogactw naturalnych. Gospodarka oprócz dotacji opiera się na rolnictwie oraz rybołówstwie. Przemysł występuje, jednak jest on niewielki, a dotyczy przede wszystkim przetwórstwa żywności. Kraj jest także eksporterem, głównie można wymienić koprę, której eksport przekracza milion dolarów. Tuvalu dopiero w 2000 roku stało się członkiem ONZ, a 8 lat później po raz pierwszy uczestniczyli oni w Igrzyskach Olimpijskich organizowanych wówczas w Pekinie. Tuvalu stara się za wszelką cenę zniwelować skutki zmian klimatycznych. Starają się oni pozostać krajem, który będzie wytwarzał 100% energii elektrycznej ze źródeł odnawialnych. Od lat widać coraz więcej paneli słonecznych, jednak do tego potrzebna jest pomoc zagraniczna związana z turystyką, która na dobrą sprawę praktycznie nie występuje. Można wysunąć tezę, iż jest to praktycznie jeden z najmniej odwiedzanych krajów na świecie. Dosyć ciężko tam o nocleg na większości wysp, jednak na głównej Funafuti jest wiele miejsc hotelowych. Są rządowe hotele, ale także rodzinne pensjonaty.